Pewien uczony w piśmie zapytał Pana Jezusa, jakie jest najważniejsze z przykazań. Pan Jezus odpowiedział, będziesz miłował Boga całym swoim sercem, całym duszem, całą duszą i całym umysłem, a bliźniego swego jak siebie samego. I to właśnie w tym kluczu chciałbym powiedzieć o naszym drogim współbracie Barnabie, który całym swoim życiem pokazał, jak bardzo kocha Pana Boga. Właśnie w sakramentach spotykamy realnie obecnego Pana Jezusa. I to właśnie sakramenty były tą drogą, którą za wszelką cenę Barnaba chciał pokazać naszym wiernym, jako drogę do nieba. Wielką wagę przykładał do dobrej formacji katechumenów. Sam regularnie chodził, by dawać katechezy, by sprawdzać kto chodzi, kto nie chodzi i dlaczego. Czasami szukał, nawet pytał, prosiłby wołać katechumenów żeby nikt nie stracił tej możliwości, by zostać ochrzczonym. Kiedy dzieci były już ochrzczone, regularnie e, zabiegał o to, żeby stale trwały w uświęcającej przez regularną spowiedź. Pytał nawet czasami, e, kiedy ktoś nie przysłał do komunii, co się stało, e, czy może chce skorzystać z sakramentu spowiedzi. Było widać, że to było jego oczko w głowie. By ludzie żyli Bogiem. Żyli sakramentami, Żyli Eucharystią. Podczas jego krótkiego pobytu w Rafał jako proboszcz, czyli już w ostatnim czasie, to właśnie dzięki niemu, choć tak mało jest sakramentów małżeństwa, Barnaba był tym, który promował, który zachęcał, który pomagał, który towarzyszył. A bliźniego swego jak siebie samego. Chyba nie było tak, żebyśmy kiedyś. Położyli się spać, niepogodzeni. Nawet kiedy pojawił się jakiś konflikt we wspólnocie, to właśnie Barnaba e, pierwsze zawsze wyciągał rękę. Raz pamiętam taką sytuację, kiedy właśnie konflikt trwał i rano przy śniadaniu nie było o czym rozmawiać. Gdzieś jeszcze może serce było trochę urażone, i to właśnie Barnaba, pamiętam jak gdzieś spojrzał na zewnątrz. I mówi, oj, padało tej nocy, padało, padało. Ciężko mu było e, funkcjonować z, jakim konflikt, z jakimkolwiek, nawet najmniejszym konfliktem. Nawet kiedy czasami, gdzieś krzyknął na jakieś dziecko, już po południu prosił kolegów, którzy grali w piłkę, żeby go zawołali, żeby poszli go szukać, e, by przyszedł jak najszybciej, by przeprosić. Czasami nawet mówiliśmy, że może to nie wypada, może to nie jest do końca edukacyjne, może to dziecko powinno coś zrozumieć. Barnaba przyznawał rację, ale jednak z każdym chciał w tych relacjach dobrych żyć. Miał wielką wrażliwość na osoby ubogie, biedne. Kiedy przychodzili biedni, tak jak przychodzą każdego dnia, po 50 franków, które starsze na kilka bananów, to było za mało. Barnaba dbał o dobre relacje z nimi, chciał ich znać po imieniu. Chciał, żeby każdy z nich, nawet ci, którzy nie mają sił przyjść do kościoła, mieli otwartą drogę do sakramentów. Chodził do ich domów, spowiadał ich, chodził z komunią, chodził zanosząc coś drobnego do jedzenia. Kiedy czasami ubodzy przychodzili, zapraszał ich nawet na kawę. Mówi: 50 franków to za mało, my codziennie pijemy kawę z cukrem, dlaczego oni nie mogliby usiąść razem z nami? Był jeden biedny Bartelemi, do którego wejście, wejście do jego domu groziło tym, że zaraz zostanie się obskoczonym przez pchły, bo to człowiek bardzo zaniedbany. A Barnaby nie było w ogóle problemu. Chodził, nosił posiłki raz w tygodniu, prosił, by go przyprowadzono, nieraz sam osobiście go kąpał. Takie było serce Barnaby. W sercu, pana, w sercu Barnaby Odnajdujemy właśnie Pan Jezusa. Do Pana Jezusa, serca Pana Jezusa pragną się upodobnić i był fantastycznym drogowskazem dla wielu wiernych, jak dojść do nieba, jak i dla braci, jak i dla mnie. Dlatego nieustannie nie tylko pamiętano o Barnabie, prosząc, by osiągnął rady życia wiecznego, ale czasami prosimy też o Jego wstawiennictwo, wierząc, że ogląda już Pana Boga. はい。<Awesome. S 2> <Bye. S 1>